Badanie słuchu, szkolenie z pierwszej pomocy, konsultacje dietetyczne, a także możliwość wyrobienia Europejskiej Karty Ubezpieczenia Zdrowotnego czekały na mieszkańców nie tylko Wodzisławia Śląskiego podczas Dnia Pacjenta Szpitala Powiatowego zorganizowanego w Zespole Poradni Specjalistycznych w Wodzisławiu Śląskim.
Wydarzenie ogromnie ważne, Dzień Pacjenta Szpitala Powiatowego. No, postanowiliśmy zapromować właśnie tutaj w Zespole Poradni Specjalistycznych w Wodzisławiu Śląskim, będącym częścią naszego szpitala powiatowego. I te rzeczy, które dzieją się w szpitalu, ale nie tylko takie, powiedzmy, związane z bezpośrednim leczeniem, z chorobami, z urazami, ale też no, mamy szereg takich, powiedzmy, okołomedycznych działań. Można konsultacje z rehabilitantem. Są panie, które no, z Centrum Zdrowia Psychicznego też można porozmawiać na ten temat.
W tym roku w maju organizujemy po raz pierwszy Dzień Pacjenta Szpitala Powiatowego. Celem przede wszystkim jest promocja zdrowia i profilaktyki. Wiemy wszyscy, że najłatwiej leczyć te choroby, które się jeszcze nie ujawniły. W związku z czym warto zadbać o swoje zdrowie i z takiego założenia od kilku lat nasz Powiatowy Publiczny Zakład Opieki Zdrowotnej wychodzi.
Zdrowie psychiczne jest bardzo istotne. Jeżeli podejść do nas, do społeczeństwa, zdrowie psychiczne jest jednym z ważniejszych elementów, które stanowią o dobrostanie, tak, całości w podejściu holistycznym. Oferujemy tutaj na naszym stanowisku dzisiaj informacje na temat, czym jest zdrowie psychiczne, jak sobie radzić w tych trudnych czasach. Korzystamy również w leczeniu naszych pacjentów z gogli VR. Są to gogle relaksacyjne.
Czułam się jakby w środku tej przyrody, bardzo blisko i uspokaja ten głosik tej pani narrator jest taki fajny, że to uspokaja. Można nawet już byłam blisko zasnąć.
Bardzo uspokaja, wycisza i właściwie oczy odpoczywają, bo się wybiera dowolny filmik i jest to tak piękne, tak jakbym siedziała <laughs> gdzieś właśnie w tych górach, bo akurat wybrałam sobie góry, strumyk na dole, roślinność się rusza i to bardzo lektor w tle, taki wyciszony, przyjemny głos, uspokaja. Taka terapia uspokaja.
W maju odbyło się pierwsze posiedzenie nowego zarządu powiatu wodzisławskiego na czele z Leszkiem Bizoniem. W trakcie obrad zaprezentowano nowych jego członków, a także omówiono cele i priorytety na aktualną kadencję.
Znaczy dzisiaj to takie pierwsze inauguracyjne spotkanie nowego zarządu. Poza tymi tematami, które były takie najbardziej potrzebne, pilące już do zdecydowania, takim głównym elementem było zmiana regulaminu organizacyjnego, ustalenie zakresów odpowiedzialności poszczególnych członków zarządu, przyjęcie uchwały w tym temacie i od dzisiaj już oficjalnie zarząd czy członkowie zarządu mogą pracować w swoim obszarze, w swoim resorcie.
Zarząd zajmie się realizacją przyjętej jeszcze w latach ubiegłych poprzedniej kadencji planem naprawczym szpitala. Priorytetem będzie również niezmiernie obszar pomocy społecznej.
Pierwszy kwartał to przede wszystkim z uwagi na to, że jest praktycznie nowy zarząd, czy osoby całkowicie nowe, w tym wicestarosta, członek zarządu. Na najbliższy kwartał to zakładamy przede wszystkim analizy tego, co się działo, analizy naszych możliwości, weryfikacja tych pomysłów, które każdy z nas ma pod kątem możliwości głównie finansowych, bo tu jest największy problem z finansami samorządów, nie tylko my, każdy inny samorząd, w tym samorządy gminne, miejskie, borykają się już od kilku lat.
Dzisiaj na zarządzie głównie moje tematy, czyli z mojego pionu, bo było i z zakresu edukacji, i z zakresu komunikacji i właściwie z zakresu przetargów publicznych. To są moje tematy, do tego dochodzi współpraca z zagranicą, promocja i współpraca z Powiatowym Urzędem Pracy. To jest moja działka, dosyć obszerna, ale też bardzo ambitna. Myślę, że taka wpływająca na rozwój powiatu wodzisławskiego.
Znaczy z mojego punktu widzenia jako mieszkańca Rydułtów to wiadomo, że to jest połączenie takich obszarów zdrowia oraz pomocy społecznej. Mówię to taki może być może to jest, dotyczy części powiatu, ale to jest problem do rozwiązania na bieżąco. W związku z tym, że szpital ma swoje problemy finansowe, my chcemy w jakiśkolwiek sposób odciążyć to, co się dzieje i te koszty, które są przy szpitalu.
Były awanse oraz wyróżnienia podczas obchodów Dnia Strażaka w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wodzisławiu Śląskim. Dzień 17 maja był doskonałą okazją do uhonorowania zasłużonych strażaków, którzy poświęcają się w swojej codziennej pracy nie tylko dla społeczności lokalnej.
Dzień Strażaka 4 maja to Międzynarodowy Dzień Strażaka, gdzie szczególnie w tym dniu obchodzimy nasze święto jako zarówno strażaków Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych, ale w związku z tym, że jest nas wielu, więc przyjęło się tak zwyczajowo, że nazywamy maj miesiącem ochrony przeciwpożarowej, gdzie właśnie świętujemy. W województwie śląskim jest 31 komend miejskich i powiatowych Państwowej Straży Pożarnej, więc jest to dużo jednostek i mamy to rozplanowane właśnie na ten miesiąc maj.
Dzisiejszy Dzień Strażaka, no to dla nas wszystkich strażaków takie wyjątkowe święto. Dla mnie wyjątkowe no z tego powodu chociażby, że po raz pierwszy występuję w niej, w tym dniu jako komendant powiatowy. Także to dla mnie no, wielkie wyzwanie też tutaj być gospodarzem takiej uroczystości. Ale to dzień wyjątkowy szczególnie dla tych, którzy byli tutaj dzisiaj awansowani, odznaczani, mianowani na wyższe stanowiska służbowe. No, cieszymy się tutaj z obecności tylu zaproszonych gości. No, była to też okazja dla mnie jako komendanta powiatowego podziękować naszym samorządowcom, dyrektorom tutaj jednostek współpracujących z nami za tą współpracę codzienną i za tą ich życzliwość.
Dzień Strażaka to przede wszystkim okazja do podziękowania strażakom za wszystko to, co robią dla mieszkańców naszego powiatu. Byli obecni też wszyscy samorządowcy, wójtowie, burmistrzowie, pan prezydent, po to właśnie, aby z jednej strony podziękować za cały rok działalności, ich działalności, a w zasadzie służby dla mieszkańców naszego powiatu, ale też przekazać życzenia i gratulacje, bo w czasie dzisiejszego apelu sporo strażaków zostało wyróżnionych, odznaczonych, mianowanych na wyższe stopnie służbowe.
Występy muzyczne i taneczne, regionalne smakołyki i przede wszystkim wspaniała atmosfera czekały na mieszkańców Wodzisławia Śląskiego podczas kolejnej już edycji Festiwalu Kultury Powiatu.
Dzisiaj w Wodzisławiu Festiwal Kultury. Jest to wielkie święto kultury. Jest to święto, które przygotowują instytucje kultury z całego powiatu. Są z nami gminy Powiatu Wodzisławskiego. Jest z nami muzeum, jest z nami biblioteka i przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji dla mieszkańców. Oprócz występów, tutaj prezentują się nasze zespoły artystyczne, możemy podziwiać wyroby naszych kół gospodyń, artystów lokalnych, mamy pachnące mydełka, mamy regionalną kuchnię, mamy pokazy tradycyjnych rzemiosł, które już niestety odchodzą w niepamięć. Także na pewno każdy coś znajdzie dla siebie. Jest to festyn dla całych rodzin, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci.
Ołówek weź, teraz kartkę i pisz. Wytnę wszystko.
To już taka mała tradycja. Co roku organizujemy Festiwal Kultury Powiatu Wodzisławskiego i właśnie dzisiaj to jest ten dzień. Festiwal, w czasie którego wszystkie ośrodki kultury z terenu naszego powiatu, czyli z miast i gmin powiatu wodzisławskiego, stają się współorganizatorami tego wydarzenia i prezentują to, co mają najlepszego, najlepsze zespoły, najlepszych wykonawców w tych ośrodkach.
Tegoroczne statuetki powiatowych liderów przedsiębiorczości przyznane. Podczas uroczystej gali zorganizowanej przez Cech Rzemieślników i innych przedsiębiorców w Wodzisławiu Śląskim nagrodzono 10 firm z powiatu wodzisławskiego.
To już tradycja od wielu lat. Co roku konkurs powiatowego lidera przedsiębiorczości odbywa się w naszym powiecie. Co roku gospodarzem jest inna gmina, ale organizatorem niezmiennie od samego początku, tym głównym Cech Rzemieślników i wspólnie z gminami, z powiatem no, organizujemy tego typu wydarzenie. Każda gmina zgłasza swojego przedsiębiorcę, który uważa, że powinien zostać tym liderem, chce go w jakiś sposób wyróżnić, docenić i tą kandydaturę zgłasza do kapituły konkursu i po weryfikacji danego przedsiębiorcy następuje nominacja do dzisiejszej nagrody.
Gala Lidera Przedsiębiorczości, którą od lat organizuje Cech Rzemieślników i innych przedsiębiorców w Wodzisławiu Śląskim, to już mała tradycja.
Ta gala wrosła W nasze otoczenie, w nasz cech. I nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie mieli gali, bo to już dzisiaj jest 22. edycja, a więc to już jest kawał czasu. I ciągle mamy nowych liderów, nowe firmy, nowych przedsiębiorców, którzy czują się tym zaszczyceni, że mogą brać udział, być po prostu wyróżnionym właśnie na tej gali. Kiedy wchodzę do takiej firmy, patrzę i jest nasza statuetka. Oni się tym szczycą, są przykładem, a zresztą wszyscy to widzą, bo tą statuetkę mają na takim eksponowanym miejscu, gdzie można ją zawsze zobaczyć.